W sali widowiskowej Gminnego Domu Kultury w Olszynie odbył się uroczysty koncert z okazji dziesięciolecia istnienia Orkiestry Reprezentacyjnej Miasta i Gminy Olszyna. W uroczystości wzięli udział mieszkańcy gminy, sympatycy orkiestry z terenu powiatu lubańskiego oraz przedstawiciele władz samorządowych Olszyny.
Się bardzo cieszymy, że możemy uczestniczyć z okazji dziesięciolecia funkcjonowania, grania, bycia gminnej reprezentacyjnej orkiestry dętej na terenie gminy Olszyna. Jest to wydarzenie tym bardziej ważne, że społeczeństwo uczestniczy w tych obchodach dziesięciolecia i społeczeństwo uczestniczy gremialnie. To nie jest tak, że przyszło parę osób do nowo otwartego Ośrodka Kultury w Olszynie, który po wielu latach ponownie otworzył się z kulturą na rzecz naszego społeczeństwa. Wdzięczni jesteśmy panu kapelmistrzowi Andrzejowi Drozdowiczowi, że wspólnie z dyrektorem tego Domu Kultury, panem Tomaszem Majem, byli w stanie zorganizować te dzisiejsze uroczystości, w których my wszyscy możemy uczestniczyć.
Kapelmistrz Andrzej Drozdowicz podkreśla, że gdyby nie olszyńscy samorządowcy, orkiestry zapewne by nie było.
Po 53 latach funkcjonowania orkiestry w gminie Gryfów tej orkiestry mogło już nie być. To tylko i wyłącznie dzięki temu, że pan burmistrz Leszek Leśko, który wyciągnął do nas pomocną dłoń, Przyjął tą orkiestrę do swojej gminy i dzięki temu ten zespół został uratowany i funkcjonujemy 10 lat w gminie Olszyna. A sam zespół, jak już wspomniałem, 53 lata. To jest ta oficjalna data. Przy czym należy również zaznaczyć, że nie możemy zapominać o tym, że w Olszynie funkcjonowała przez kilkadziesiąt lat orkiestra zakładowa przy olszyńskich fabrykach mebli. Pamiętam tą orkiestrę, miałem przyjemność muzykować w tej orkiestrze, pomagając tutaj panom. I ta orkiestra albo będzie troszeczkę starsza, była, przepraszam najmocniej, albo młodsza, ponieważ no, stricte w czasach zaraz powojennych tworzyły się orkiestry zakładowe, był to dobry klimat ku temu, aby takie zespoły powstawały. Przy czym orkiestra w Olszynie przestała funkcjonować w 1994 roku. Natomiast my zagościliśmy tutaj w marcu 2005 roku i stąd ten skromny jubileusz dziesięciolecia funkcjonowania w tej gminie.
Andrzej Drozdowicz przez kilkadziesiąt lat był muzykiem orkiestry reprezentacyjnej Łużyckiej Brygady Wojsk Ochrony Pogranicza w Lubaniu, a później Łużyckiego Oddziału Straży Granicznej.
Tak się akurat, żartobliwie mówiąc, przytrafiło w moim życiu, że los mnie rzuciły tutaj 34 lata temu, aby przyjechać z Górnego Śląska do Lubania i tutaj swoją profesję, którą kocham nad życie, miałem możliwość uprawiać zawodowo w orkiestrze, o której pan wspomniał. Fakt jest faktem, że była to jedna z lepszych orkiestr i pomimo wszelkiego rodzaju reorganizacji, jakie miały miejsce i w Wojsku Polskim, bo przecież wiadomo, że WOP został przemianowany na Straż Graniczną, w tym momencie wiele orkiestr zostało zlikwidowanych. Dowództwo Straży Granicznej, doceniając poziom muzyczny i zaangażowanie muzyków tej orkiestry, no, stanęło na stanowisku, że tą orkiestrę należy pozostawić. Ona funkcjonowała do 1999 roku, więc miałem przyjemność kilkadziesiąt lat w tej orkiestrze grać. No i taką pamiątką po nas to pozostała płyta, którą nam się udało jeszcze w takim już maleńkim, okrojonym składzie, ale bez jakiegokolwiek uszczerbku na brzmieniu, taką płytę nagrać we Wrocławiu, w Polskim Radiu i to jest pamiątka po Orkiestrze Straży Granicznej, Łużyckiego Oddziału Straży Granicznej, a orkiestra przecież wywodziła się z Łużyckiej Brygady WOP. Pierwotnie był to pierwszy łużycki oddział Wojsk Ochrony Pogranicza i ta orkiestra powstała w 1945 roku, zaraz po wyzwoleniu, na bazie 6. Pułku Piechoty, który stacjonował tutaj w Lubaniu i pozostał i został przemianowany na Łużycką Brygadę WOP.
W koncercie wziął również udział chór Harmonia z Nowogrodźca.
Olszyńska orkiestra zaprezentowała publiczności prawdziwy kunszt muzyczny.
1 maja w Olszynie odbędzie się kolejny, dziewiąty już Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Dętych imienia Jerzego Szmajdzińskiego.